Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Chciałem dzisiaj Wam zaprezentować ostrzałkę firmy Work Sharp. Jest to ostrzałka kieszonkowa, idealna na różnych wyprawach, zmieści się bez problemu w każdej kieszeni. Możemy również ją przenosić na szyi. Mamy tutaj na ostrzałce takie dwa otwory i możemy ją po prostu przenosić sobie na szyi, schować gdzieś pod bluzkę i mieć zawsze przy sobie. Jest naprawdę niewielkich rozmiarów, a świetnie ostrzy noże. Możemy ją nawet wykorzystać w kuchni, w domu. Idealnie naostrzy właśnie nasze noże kuchenne, noże survivalowe i zwykłe takie poręczne małe foldery. Pokażę Wam z bliska, jak taka ostrzałka wygląda. Możecie ją dostać w sklepie Kolba. Link dodam w opisie. A teraz Wam pokażę z bliska, jak jest ostrzałka wykonana. Długość całkowita ostrzałki to 13 cm. Została wykonana z bardzo twardego tworzywa sztucznego. Tu mamy takie żółte gumy po bokach. Znajdują się jeszcze dodatkowo otwory, jak już wspomniałem wcześniej, możemy zawiesić ją na szyi. Znajdują się w tej ostrzałce dwa pręty ostrzące. Pierwszy to jest diament o gramaturze 320. A tutaj mamy pręt ceramiczny do finalnego wykończenia ostrza o gramaturze 600. I idealnie taka ostrzałka nasz nóż naostrzy. Zaraz Wam pokażę w praktyce. Mam nożyk tutaj Ontario Rat 2 i trochę go podostrzę, bo po dzisiejszej wyprawie byliśmy całą nockę w lesie. Trochę się stępił, a akurat jest okazja, żeby Wam pokazać, jak ta ostrzałka się sprawuje.
Z <clears throat> drugiej strony mamy pręt ceramiczny. I teraz sobie to ostrze nasze trochę wygładzimy. Na próbę wziąłem zwykłą kartkę.
Sami widzieliście, jak ta ostrzałka naostrzyła mój nóż Rata dwójkę. Bez problemu możemy ją przenosić w kieszeni. Jak już wcześniej wspomniałem, po prostu założyć na szyję i ją przenosić gdzieś pod bluzą. Znajdują się dwa pręty o gradacji. Mamy 320, to jest pręt diamentowy, jest płaski, a tu mamy pręt ceramiczny do wykończenia finalnego o gramaturze 600. Taką ostrzałkę warto mieć przy sobie, szczególnie kiedy wybieramy się w teren na wyprawy survivalowe czy bushcraftowe. Bo praca tępym nożem raz, że nie jest za komfortowa i przyjemna, a dwa, że jest po prostu niebezpieczna, bo wkładamy w to więcej siły, a z czym to się wiąże? Z tym, że może nam nóż cmyknąć i możemy się zranić. A jeśli taką ostrzałkę będziemy sobie gdzieś przenosić, to zawsze w terenie nóż możecie naostrzyć. A sami widzieliście, jak ostrzy. Takie ostrzałki dostaniecie w sklepie Kolba, link dodam w opisie. Dziękuję za uwagę i że obejrzeliście mój film do końca. Zapraszam do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. Cześć!